Wybory samorządowe za nami.
To jest nasz obowiązek jako obywateli.
Wyborcy zdecydowali. Jest kilka niespodzianek. W Cieplicach otwarto poradnię autystyczną.
My dzisiaj otwieramy takie trzecie nasze dziecko, bardzo, bardzo niebieskie.
Po wyborach samorządowych wita Państwa Paweł Guszała. Zapraszam na serwis. Wczoraj wśród mieszkańców Jeleniej Góry przeprowadziliśmy krótką sondę na temat wyborów samorządowych. Z kamerą i mikrofonem w miasto wybrał się Adriana Druszkiewicz.
Dlaczego panie idą na wybory?
No, bo tak trzeba. Trzeba swoich yy, no, przedstawicieli wybrać, nie?
Oczywiście, że tak. A czy mają panie już... E, jakby...
mają, mają.
Mają, tak?
Mają.
Już są, idą zdecydowane, już wiedzą.
tak.
Super, Bo, bo niektórzy idą i siadają przy kartach i...
tak. Nie, nie, nie. My już mamy wy, wytypowanych.
Poszliście z wybranymi już kandydatami, czy nie wiedzieliście, na kogo głosować?
Wiedzieliśmy.
Wiedzieliśmy.
Wiedzieli Państwo. Mhm. A dlaczego Państwo przychodzą na wybory?
Zawsze chodziliśmy i chodzimy.
I obowiązek, i, i, i przyszłość nasza.
Dzieci. Bo my tutaj już sobie, kurczę, radę damy, ale dla nich trzeba, kurczę, zabezpieczyć przyszłość.
Dlaczego Pani się tutaj znalazła?
Bo chcę, żeby w mieście było dobrze.
Obowiązek nasz.
Jest nasz obowiązek i po prostu no, chcemy zagłosować na lepsze życie dla naszych dzieci, wnuków.
E, przyszliście Państwo już z wybranymi kandydatami, czy zdecydowaliście finalnie tutaj przy urnach?
Niektórych mieliśmy wybranych, a na niektórych się po prostu no, zastanowiliśmy chwilę.
Dla dzieci, dla wnuków, dla tak. wszystkich pokoleń.
Aby było lepiej.
I, aby było lepiej, żeby wyście młodzi mieli lepiej.
tak. aby lepiej było. I większe zarobki, jak to się mówi.
To jest nasz obowiązek jako obywateli.
To są wybory, trzeba wybierać, żeby normalni ludzie rządzili tym miastem. Nie jacyś idioci, ponurzy. Tylko normalni ludzie. Po to są wybory, żeby wybierać.
Poznaliśmy już skład Rady Miejskiej Jeleniej Góry, jednak nazwisko prezydenta będzie znane po drugiej turze wyborów.
Nadal nie wiadomo, kto zostanie prezydentem Jeleniej Góry przez następne pięć lat. Wczorajsze głosowanie nie przyniosło ostatecznego rozstrzygnięcia w tym zakresie. W drugiej turze o to zaszczytne stanowisko mogą ubiegać się już tylko dwaj kandydaci.
Jerzy Łuszniak z Koalicji Obywatelskiej oraz Hubert Papaj z Koalicji dla Jeleniej Góry. Trzecie miejsce w niedzielnych wyborach uzyskała Anna Korneć-Bartkiewicz z Prawa i Sprawiedliwości. Czwarte Jadwiga Błaszczyk z Trzeciej Drogi, a ostatnie Piotr Paczuski z Lewicy. Druga tura wyborów odbędzie się dwudziestego pierwszego kwietnia. Po wczorajszych wyborach poznaliśmy nowy skład Rady Miejskiej Jeleniej Góry. Z Koalicji Obywatelskiej dzięki głosom wyborców dostało się tam aż trzynastu radnych. Danuta Wójcik, Beata Wójtowicz, Lucyna Kornobys, Bożena Wachowicz-Makieła, Grażyna Pawlukiewicz-Relis, Andrzej Marchowski, Jerzy Łużniak, Wojciech Hadży, Aneta Kolendo, Damian Strączek, Gabriela Zawiła, Anna Bałkowska i Justyn Bilski. Prawo i Sprawiedliwość będzie miało siedmiu radnych. Bogusław Chrzan, Józef Rypiński, Ireneusz Łojek, Paweł Piotrowicz, Mariusz Gierus, Anna Korneć-Bartkiewicz oraz Jarosław Tarnowski. Koalicja dla Jeleniej Góry będzie miała w Radzie Huberta Papaja i Zbigniewa Ładzińskiego, a Trzecia Droga Kamila Chromika. W związku z tym większość w Radzie ponownie będzie miała Koalicja Obywatelska. Wyniki wczorajszych wyborów na stanowiska wójtów i burmistrzów w okolicznych gminach są bardzo interesujące. Jedną z największych sensacji można okrzyknąć wynik w gminie Podgórzyn, gdzie dotychczasowy wójt Mirosław Kalata przegrał ze swoją kontrkandydatką Anną Kurowską o zaledwie kilkadziesiąt głosów. Dużym zaskoczeniem z pewnością jest też sytuacja w Szklarskiej Porębie, gdzie burmistrza wyłoni dopiero druga tura. Zaskakujący jest przy tym fakt, że o reelekcję nie będzie ubiegać się dotychczasowy burmistrz Szklarskiej Poręby Mirosław Graf, ponieważ zajął dopiero trzecie miejsce. O schedę po nim powalczą Janusz Lichocki i Paweł Popłoński. Ciekawie zapowiada się druga tura w Piechowicach. Tam w grze o stanowisko burmistrza pozostało dwóch polityków: Jacek Kubielski i Radosław Burchacki. Z tym, że to obecny włodarz z Piechowic otrzymał mniejszą liczbę głosów od swojego kontrkandydata. W Karpaczu w drugiej turze spotkają się obecny burmistrz Radosław Jęcek i Tobiasz Fryc. W Jeżowie Sudeckim aktualny wójt Edward Dudek oraz Anna Konieczyńska, a w Janowicach Wielkich po rezygnacji z udziału w wyborach obecnego wójta Kamila Kowalskiego Anita Pawłowicz i Krzysztof Zawadzki. Bezapelacyjnie w swoich gminach w pierwszej turze wygrała w Kowarach burmistrz Elżbieta Zakrzewska z Ewą Solarz. Gorszy, ale i tak przesądzający wynik osiągnął w Mysłakowicach wójt Michał Orman. Jego kontrkandydatem był Piotr Nyc. Z kolei w Starej Kamienicy i we Wleniu sami z sobą konkurowali obecni włodarze.
Obaj uzyskali reelekcję: Mariusz Marek i Artur Zych. Autyzm to zaburzenia neurorozwojowe, które obecnie diagnozowane są u jednego na sto dzieci w Europie. Jednak problem ten rozpoznawany jest także u osób starszych. W odpowiedzi na rosnące potrzeby w tym zakresie Szpital Specjalistyczny M S W I A w Jeleniej Górze otworzył poradnię autystyczną. Szpital Specjalistyczny M S W I A w Jeleniej Górze uruchomił poradnię autystyczną. Jej oficjalne otwarcie odbyło się pod koniec ubiegłego tygodnia.
Kwiecień to taki miesiąc, gdzie pamiętamy o tych osobach, które i mówimy o tych osobach, które mają spektrum autyzmu, takie szeroko rozumiane. My dzisiaj otwieramy takie trzecie nasze dziecko, bardzo, bardzo niebieskie, to poradnie dla osób ze spektrum autyzmu, takim szeroko rozumianym.
Co należy podkreślić, mowa nie tylko o dzieciach i młodzieży, ale również o osobach starszych. Każdy, niezależnie od wieku, będzie mógł liczyć na wsparcie w tutejszej poradni.
To jest poradnia, która będzie kierowana do osób z zaburzeniami ze spektrum. Specjalnie podkreślam do osób, dlatego że autyzm nam się kojarzy z dziećmi. Natomiast po osiemnastym roku życia ta opieka nie miała swojej ciągłości. Natomiast poradnia autystyczna będzie kierowana do osób, czyli od najmniej od tak, trzeciego roku życia no, do późnej starości.
Wszystko będzie w jednym miejscu i jakby kompleksowo będzie opieka od diagnozy, w sensie od początku, od diagnozy aż do terapii, również i gdzieś dalej w okresie młodzieńczym, a także dorosłym, bo te osoby do tej pory jakby nie miały kontynuacji leczenia.
Teraz ma się to zmienić i bardzo dobrze, twierdzą specjaliści, ponieważ w ostatnich latach lawinowo ma rosnąć liczba osób, u których diagnozowany jest autyzm.
Ja troszkę obserwowałam te liczby, jeśli chodzi o wydawanie orzeczeń o potrzebie kształcenia specjalnego, zastanawiając się, czy nasza poradnia w Jeleniej Górze jest taka specjalna, że tak do, wiele dzieci do nas trafia. Nie. Dzieje się tak w całej Polsce i te y, orzeczenia wzrosły w ostatnich sześciu, siedmiu latach prawie pięćsetkrotnie.
To prawda, ale no nie tylko dzieci z autyzmem rośnie ilość diagnoz, bo ilość diagnoz osób dorosłych także lawinowo rośnie i ta świadomość naprawdę jest ogromna, co bardzo cieszy, ponieważ ci rodzice lepiej funkcjonują jako rodzice, dorośli pracownicy lepiej funkcjonują jako pracownicy, jako partnerzy.
Dlatego nikogo nie powinna dziwić pozytywna opinia na temat otwarcia poradni w Szpitalu Specjalistycznym M S W I A w Jeleniej Górze.
Bardzo cenna, bardzo potrzebna. Myślę, że w skali całego powiatu to jest kolejny taki bypass współpracy między Tym, co jest konieczne do zrobienia już na poziomie szpitala psychiatrycznego, a tym, co zaczyna się na przykład u nas w fundacji, kiedy rodzice przychodzą na początku, próbując właściwie zdiagnozować potrzeby swojej rodziny.
Często dzieci właśnie z zaburzeniami rozwojowymi, jakim jest autyzm, czyli tak zwane dzieci różno, neuroróżnorodne, mogą osiągać wybitne, wybitne umiejętności, jeśli chodzi o sprawy zawodowe w życiu dorosłym, ale pod jednym warunkiem, że w odpowiednim momencie się nim zaopiekujemy i damy mu na to szansę.
Od wielu lat lokalna społeczność oczekiwała otwarcia poradni dla osób ze spektrum autyzmu. Autyzm dotyka dzieci, młodzież, ale także i dorosłych. Dla wszystkich poradnia dzisiaj otwarta zapewni odpowiednią pomoc terapeutyczną, odpowiednią pomoc psychologiczną.
Rzeczywiście widzimy, że chyba zmiany cywilizacyjne powodują, że coraz więcej dzieci ma problemy z funkcjonowaniem w tej rzeczywistości, która nas otacza i to nie tylko w szkole, ale też w domu i potrzebują wsparcia. I jeśli powstają takie poradnie wszędzie, a w szczególności u nas w mieście, no to jest na pewno bardzo ważne i bardzo cenne.
Jak na razie poradnia funkcjonować będzie w Cieplicach, w szpitalu specjalistycznym. W późniejszym czasie zostanie przeniesiona do remontowanego obiektu przy ulicy Karłowicza siedemnaście A. To wszystko na dziś. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym serwisie informacyjnym.